Cała komenda, ci leżą tam? Ta, właśnie ten chłopaczek spoko jest.
No dobry kaskader z ciebie.
Jak mnie jeb tym motorkiem.
<laughs> A ty kopa dostałeś w swoim motorku, wiesz?
Okej. Okay.
No.
Ale tak najlepsze jest to, że dwóch rozjebałem bez broni.
Weź nic nie mów, kurwa.
Szkoda mi ciebie, szkoda mi ciebie.
<laughs> Przejebane. No. Słyszymy się, słyszymy.
Zadzwoń i powiedz jej, że mają oddać człowieka, to ci się nic nie stanie.
Jasne.
Patrz mu w telefon, żeby <clears throat>
Musimy rozkuć.
Jasne, jasne, nie ma problemu.
GPS-a tam nie patrzył też. Nie wysłał
Dać
Celuj.
żadnego.
telefon.
Masz to wszystko.
Ani 911.
Telefon z włączonym VPN-em jak coś.
Pamiętaj, że celuję do ciebie.
Miałeś mi oddać mój telefon. Co ty kurwa?
Ale nie, dam ci ten.
Chuja walisz.
No tak, oddam ci później.
Jasne, jasne.
Jasne, jasne, ja nie stoję, dawaj. Dzwoń do Lucynki, że mają przywieźć człowieka i mają spierdalać.
Jasne.
Bez głupich numerów. Dzwonisz teraz.
Klinika weterynarz Sandy.
Halo?
Halo, kapitanie, wszystko w porządku?
Ta, na razie tak. Ogólnie rzecz biorąc, to jest dziwna sytuacja. Bo w momencie, kiedy się stresuję i mam dużo adrenaliny zarazem w sobie i ktoś do mnie celuje z broni centralnie w moją głowę, to ja nie myślę o tym, jak zginę, tylko myślę o tym, co bym chciał zrobić.
Znaczy?
A wiesz, co bym chciał zrobić? Przepłynąć się kajakiem, spławem. Spływ kajakowy mi się marzy.
Nie, cisza, mówisz do sedna, do sedna, do sedna.
Ogólnie trzeba
Kapitanie, kapitanie?
Do sedna, jeszcze raz powiesz coś na temat, to
SV do 10-1, spływ kajakowy.
Lokalizację mówi, kurwa.
szybko, trzy słowa, bo inaczej.
Jedziecie, wszystkie jednostki.
Musicie wypuścić, ała, musicie wypuścić gościa.
Hmm?
Musicie wypuścić gościa, który jest na sali, na szpitalnej, w Wordzie.
Kapitanie, dobrze, jak najbardziej. Mhm. 2, wszystkie jednostki mają zareagować.
Tak, tak, musicie go
Spływ kajakowy, woda.
Koniec, rozłączasz się.
przywieźć, bo
Koniec rozmowy, koniec
Udać się.
inaczej mnie
rozmowy.
10-2.
Rozłączasz się teraz.
zabiją.
Teraz
Dobra, kapitanie.
Au!
rozłączasz się.
Jasne, proszę uważać, już
Rozłączasz się.
O!
ratujemy, kapitanie.
Rozłącz się. Dobra, zmiana.
O!
Lecimy tam.
Wiąż go, wiąż go. Kopnij go, kopnij go.
Ała! Au! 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 O!
Ja pierdolę!
Ała! O!
O kur... Co żeś coś zrobił? Ja pierdolę.
O! O! O!
Moja kostka znowu.
Ała!
Czemu wy go nie wiążecie?
Gra tu kurwa. Nie podejdę tam nawet do was teraz.
O!
Kurwa, wytrzymaj chwilę, zaraz ci pomogę.
Ej, ale nie obrażajcie od jakichś debili. Właśnie fajnie jest, chłopaki też nie napinają się jakoś mocno, jest spoko. <laughs> Fura przyjechał. Jest radiowóz! <coughs>